Siemano, jest godzina 16, czyli wlatują kolejne newsy na Lootboxa. A dzisiaj mam dla was sprawę, bo postanowiłem, że jeżeli dobijecie pod tym filmem 30 łapek w górę, to zrobię odcinek o tematyce wybranej z komentarzy pod tym filmem. Koniecznie piszcie swoje propozycje, a ja tymczasem zapraszam was do oglądania. Cyberpunk to chyba najbardziej wyczekiwana przeze mnie i nie tylko gra, która wyjdzie już 17 września, a nic nie wskazuje na to, że zostanie ona ponownie przesunięta. Michał Kiciński, czyli członek zarządu CD Projekt Red, przyznał w jednym z wywiadów, że gra ma wszystkie atrybuty potrzebne do osiągnięcia sukcesu. W co na pewno nie wątpimy, patrząc na sukces chociażby Wiedźmina III, którego swoją drogą ogrywam na live'ach na Twitchu, na które serdecznie was zapraszam. Wracając, jest to całkowicie inne uniwersum i tak naprawdę nowość dla CDP-u, ale po prostu musimy zaufać naszemu rodzimemu producentowi i czekać z niecierpliwością. Tak jeszcze wspomnę, że ostatnio na oficjalnym Twitterze CD Projektu wleciał napis zatytułowany Get Ready z podpiskiem Night City Wire z datą 11 czerwca, czyli już tak naprawdę niedługo. Czego możemy się spodziewać? Na razie możemy tylko spekulować. Call of Duty Warzone to moim zdaniem obecnie najlepszy Battle Royale na rynku, możecie się z tym zgadzać bądź nie, ale według mnie jego całkowita koncepcja jest nie do przebicia. Ale przechodząc do sedna, dostaliśmy informację, że dotychczas znana nam mapa właśnie z Warzone'a ma zostać nieco powiększona za pośrednictwem update'u zaplanowanego na 3 czerwca, który również ma dodać kilku nowych operatorów. Dodatkowo mamy do dyspozycji zamknięte bunkry, które najprawdopodobniej mogą zostać otwarte jako nowa zawartość. Dla fanów The Last of Us mamy informację odnośnie obecnego statusu gry, który stał się złoty. A co to oznacza? Jest to nic innego jak całkowite ukończenie produkcji gry i rozpoczęcie wydawania płyt, czyli nie mamy się co martwić o premierę tytułu. Sam Neil Druckmann odniósł się do statusu i wspomniał, że jest to najambitniejsza produkcja studia Naughty Dog, a same wycieki nie mają zepsuć fanu z gry The Last of Us 2, bowiem fan z jej przejścia pozostaje niezmienny. Oczywiście dla osób, które jeszcze nie wiedzą, premiera gry nastąpi 19 czerwca. Nie od dziś wiadomo, że Avengers Endgame to film, który jest najbardziej dochodową produkcją w historii kinematografii. Ale pozostaje pytanie, czy to czyni go graczem, który nie popełnia błędów? W żadnym wypadku. Ostatnio jedna z fanek po wielokrotnych seansach Endgame'u dostrzegła błąd w scenie finałowej bitwy, bowiem gdy Ant-Man oraz Wasp docierają do vana, w którym znajduje się sprzęt niezbędny do wygrania bitwy, ukazuje się nam scena walki, gdzie możemy zauważyć, no właśnie, Giant Mana, czyli drugą, dużo większą wersję Ant-Mana. Pytanie, czy poznaliśmy w tym momencie jego ukrytą zdolność? Oczywiście jest to błąd, który jest dosłownie niewiarygodny i aż ciężko wierzyć, że twórcy to przeoczyli. Materiał z ujawnieniem błędu pojawiał się już dużo wcześniej, natomiast właśnie podczas majowego weekendu zyskał drugie życie. A propos drugiego życia, zapraszam was na odcinek z Red Dead Redemption. W czasie obecnej na świecie pandemii wszystkie rozgrywki sportowe, jak wiadomo, zostały zawieszone, a fani prawdziwego sportu usychają z nudów. Ale pozostaje pytanie, co dostaniemy w zamian? Otóż już spieszę z wyjaśnieniem. Otrzymaliśmy oficjalną informację, że w grze NBA od 2K będą odbywać się mecze i co za tym idzie, będą one transmitowane w telewizji. Mieliśmy już okazję obserwować takie rozgrywki chociażby na Twitchu, Ale telewizja to inny poziom, a dzięki temu gaming może zyskać wiele w oczach starszego pokolenia. Dla niektórych może to jest śmiech, ale dla mnie dobry krok w stronę rozwoju e-sportu. A szczególnie, że lubię sobie od czasu do czasu w NBA pograć. Na pewno rzucę okiem. Oczywiście nie jest to jedyny sport transmitowany wirtualnie w telewizji, bo możemy również zobaczyć streamy z FIFA, a rozgrywki z NBA będziemy mogli zobaczyć na stacji ESPN2. Ostatnim newsem na dziś będzie plotka o nadchodzącej najnowszej części Yakuzy na Steam, a mianowicie Like a Dragon. Gra parę dni temu pojawiła się w bazie danych Steama, lecz niestety bez jakichkolwiek informacji odnośnie daty premiery, czy też nawet nazwy. Jest to oczywiście jawna zapowiedź tego, co zobaczymy na Steamie w przyszłości i może wreszcie nadarzy się okazja, żeby wypróbować tytuł, bo sam nigdy nie miałem okazji w Yakuzę zagrać, a sama produkcja wydaje się być naprawdę bardzo ciekawa. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego materiału. Jeszcze raz przypominam, że zostawiając łapkę w górę, komentarz i subskrypcję wspieracie nasz kanał, a dodatkowo macie okazję pojawić się w moim następnym odcinku, także bardzo zachęcam, trzymajcie się i cześć.
Tori on the beat.